Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Dzisiaj jest dwudziestego stycznia, ja jestem Oliwia, a tu mamy
Mirele.
Malwinę, a to jest Augustus.
Yy, dzisiaj, fragment Ewangelii na dziś to: nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W tym fragmencie chodzi o to, że to, co im powiedział Jezus, to jest, to symbolizuje młode, nowe wino. A jak, y, a te stare bukłaki to są tradycje i, i religie tych, którzy już po prostu tego słuchają. I jeśli wlejesz, na, jeśli wlejesz młode wino do starych bukłaków, to one pod wpływem ciśnienia mogą po prostu pęknąć. I po prostu chodzi o to, że mogą po prostu tego nie zrozumieć, a może się akurat udać, że to zrozumieją i wykonają. A challenge na dziś jest?
Żeby zastanowić się, czy idzie się dobrą drogą wiary. Pa!